Siemanko, witamy. Dziś jest taki plan na zwiedzenie, zobaczcie, takiego dużego pałacu. Zobaczcie, tak wygląda teren. No idziemy zobaczyć do głównego wejścia po schodach. Spójrzcie. Ściana frontowa pałacu wygląda w ten sposób. Freski, różne, różne półki ozdobne. O, zobaczcie. No, pałac niszczeje właściwie. <clears throat> Pokażę wam tu jeszcze. To jest dwukondygnacyjny chyba, mi się wydaje. Zobaczcie, on ma taki ozdobny taras.
No, ta tutaj jest chyba dobrze.
Taki właśnie ma ozdobny taras. Cztery, nie, dwie kolumny. Dwie kolumny w głównym wejściu. Czekajcie, podejdę, podejdę do tego właśnie przodu.
O, jeszcze wam to pokażę. Dobra, widzę, że jest okno, to wchodzimy. Daj, może ja... No albo, ale dobra, uważaj. Uważaj na, na podłogę.
Nie, ziemia jest, wiesz, na podłodze. To jest dobre.
Dobra, ja, ja też robię zamach. I śmiało wchodzę. Czekaj, będziesz musiał mi dać latarkę, bo ja, wiesz, ja nie mam swojej. Uważaj właśnie na podłogę, bo zobaczcie, co tu z tego wynika.
Nie?
Nie, nie wchodź tam. Daj mi latarę.
Czekaj, bo ja chcę zobaczyć, co tu jest.
<clears throat> Daj. Daj, bo kamera musi widzieć. Musi. Zobaczcie, tu mamy takie ozdobne ozdobienia na suficie. No i tu mamy piec kaflowy. Taki fajny, ozdobny w tamtym pałacu. Kiedyś co byliśmy, nie, Rafał? Był rozebrany.
Czy wiesz co? On jest dziwny.
No a tu jest.
Bo jakby był zamurowany.
No to pięknie. Nie, mówię, z boku może się pali.
A, no.
Rozpalało. A ten przód tego komi- kominka właściwie takiego, jakby tylko kiedyś może to był kominek nawet. Bo zobacz.
Mi się wydaje, że tak właśnie, no.
Był kominek, ale oni to przerobili na piec.
Ale nie przerobili, no.
Zobaczcie, tu macie drzwiczki do palenia, ale mi się wydaje właśnie, że też tu był.
Tu jest kominek.
Chociaż tam jest kominek.
Patrz. No.
Fajnie. Zobaczcie, tu możecie podziwiać kominek. No szkoda właśnie, że to niszczeje ten pałac, bo naprawdę
Chodź tam, bo tam coś fajnego może być.
jest, jest i robi wrażenie. O, spójrzcie na tę komnatę, na te drzwi. Tu będą drzwi główne. O, to taki salon jakby. Spójrzcie na to. W drewnianym, w takiej drewnianej błazerii.
Coś wiedziałeś tam? A, to jest tam, gdzie byliśmy.
Ładny. Zobaczcie, tu macie schody.
Patrz, masz ponumerowane. dwa A, tu jest dwójka, dwa C
A, aha, no, no.
i tam masz dwójkę. A nie rozumiem, o co chodzi z tą dwójką.
O.
Bo patrz, ona jest
Może to jest, wiesz, stołówka tam pisze. No tamtych.
stołówka, no.
Tak. Zobaczcie, mamy tu. Dobra, pójdziemy sobie do stołówki najpierw.
No, najpierw obejdziemy tak ogólnie.
Stołówkę zwiedzimy. O, tu widzę, że kupa mebli.
O, no.
O, zobaczcie, tu mamy. Tu mamy coś takiego. Takie stare meble.
Ale czuć taką zatęchlizną, czujesz?
No, czuć, czuć, czuć. No i tu mamy taki fajny kominek.
Co? Ja myślałem, że tam.
Ale on coś tu był chyba przerabiany, mi się wydaje.
Ten nie. Ten na pewno nie jest przerobiony, bo zobacz.
To dlaczego on ma takie dziwne kolory?
Bo on ma palenisko takie w tym miejscu.
A to by mieli takie coś, że nie zgrywało się z kolorami?
No wiesz, to jest kontrast, jak to się mówi, nie?
Dziwne to, wiesz, tak wygląda.
Kontrast. Czekaj, czekaj. Patrzę.
Co?
Nie, nie, tu już został, patrz. Tu już został obdarty kominek z tych, z kafli. Dobra. Idź. <clears throat> Dobra. Wiesz co, przejdziemy jeszcze tu na, na lewą stronę. Tylko uważaj, wiesz co, jak tu się tam coś, coś się dzieje z tą podłogą.
Nie, ale tu ziemia jest powinna. No idź, bo ja nic nie widzę tam.
Zobaczcie, tu macie jakieś... No, lepiej ja będę wchodził. O, mamy kupę mebli.
Tam na dziurę.
No niszczeje, szkoda. Szkoda, że takie właśnie... Zobacz, krzesło z dawnych czasów. Takie ozdobne.
Czekaj, trzeba coś zobaczyć.
No, drewniane.
Nie, nie ma żadnej etykiety, niczego nie ma.
Nic nie widać. Dobra. Czekajcie. Czekajcie, tu coś mnie to interesuje. A, to są części od samochodu, dobra. Nie, nie.
A, no to chodź, cofamy się.
Patrz. Zobaczcie. Jakie fajne drzwi ozdobne.
Się ciekawe, po co takie małe pomieszczenia były potrzebne.
Po co?
No.
Co, te pomieszczenia to były jakby pokoje.
Ale takie małe.
No. No zobacz, tu taki mamy duży.
A tu już jest trochę większy.
Tu mamy taki ogromny właściwie. O, jeszcze możecie. A złapałem fajnie ostrość. Tu mamy, zobacz, podwójne drzwi. Bo w takich właśnie dużych yy, pokojach, komnatach tego pałacu to po prostu było ciężko ugrzać nawet takim, takim kominkiem.
No.
To były podwójne drzwi. Dobra, tu już są, zobaczcie, płytki
Płytki tu już masz, to jest. O kurwa.
na ziemi. No i tu mamy jeszcze, słuchajcie, piwnicę.
Mhm.
Dobra, ale po kolei.
Dobra, idziemy tam. Tu już byliśmy.
Po kolei.
To jest to, gdzie jest rozwalona podłoga.
To jest już chyba widać było z tamtej strony. No oczywiście.
To jest drugie przejście jakby.
Dobra.
Takie wejście.
Dobra. Cofamy się.
Co to jest?
Od samochodu.
Jakiś dach.
Od samochodu. Klamoty. <clears throat> Zobaczcie na tą półeczkę taką. Tu chyba nawet były, nie wiem, wieszaki. Może pod spodem. O, tu jest jakieś coś, patrz. Nie, wiesz co? Tu była dodatkowa jakaś koza.
Ja ocieplona, no.
Tu jest komin. No, zobaczcie, możecie zobaczyć. Takie eleganckie zdobienia. Drewniane. Wzory.
A wiesz co? Teraz sobie tak patrzę w ogóle ogólnie i patrzę na sufity.
Robi, robi to wrażenie. Co?
Nigdzie musiały być tu ładne żyrandole, bo żadnego żyrandola nie ma tutaj.
No. No, żyrandole to już dawno zostały okrojone.
Musieli już pokraść. Chodź, wchodzimy.
Dobra. Fajnie, że jeszcze, jeszcze takie coś istnieje, że można podziwiać. Tu mamy, tu mamy piec kaflowy taki duży.
No.
Ogromny właściwie. O, patrz.
Oj.
Tu jest taka, tu jest taka gablotka.
Już tu podłoga coś jest tak.
Dobra.
Łazienki? Łazienki.
Łazienka, tak.
Ale przelotowe.
Łazieneczka. Ale zobacz. Rury metalowe do kanalizy. Czekaj, jeszcze, jeszcze tu zajrzę. Pomieszczenia niszczejące, dobra. Dobra, wracamy się, idziemy teraz do piwnicy.
Czy najpierw na górę?
No, nie hałasuj. Dobra.
Na górę? Na górę chyba, co?
Piwnicę. Piwnicę robimy.
Ja? To otwieraj.
Zajrzymy sobie do piwnicy. Wchodzimy elegancko.
O. Ale zobacz, ile ludzi tutaj musiało wchodzić kiedyś.
Mhm.
Zobacz, jak są wyszczerbione już te schody całe.
Mhm.
Zobacz, widzisz?
Mhm.
Już są wchodzenia.
Widzę, widzę. Ale, ale pomieszczenia.
O!
Ja ci dziękuję. Wiesz, co chciałem zobaczyć? Patrz. Chciałem ci pokazać. Spójrz na to. Na ten przedział do dalszych pomieszczeń w piwnicy.
Mhm. Dobra, po kolei będziemy wchodzić.
Zobaczcie.
Chodź tu.
No to to wygląda na kratę. Konkretna sprawa. Dobra. Chodź może.
Tam jest przejście, chodź.
O, współczesność widzę.
A nie, przejście kolejne.
Weź czekaj, może ja idę pierwszy, bo ciebie, ciebie widać. O, widzę, że zasłaniasz mi kamerę.
To wchodź.
A, aha, aha, przeszliśmy pod, pod klatką schodową, zobaczcie.
Wróciliśmy. A, no, do tyłu jakby się cofnęliśmy.
No. Dobra, proponuję tu iść, Rafał.
Tam?
No mamy, mamy, mamy po prostu puste. Tutaj wszystko jest. O, tu jest ziemianka.
O, ty.
Zobaczcie. Uuu, ale jak tąpło. O, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób.
Cała ziemia, wiesz.
Zobaczcie, tu jest właśnie taki słup postawili, żeby było ten podtrzymujący.
Ale jaki hak. Podtrzymujący.
Dobra. No to coś mogło się zarwać, nie? W prawo. Nie, tu już nic nie ma, bo to są same.
Lewa?
Spójrzcie na te kraty. Od dołu. To jest piwnica, to tam już prawie co wystające okna.
Tam już byliśmy. Teraz tu idziemy do przodu.
Dobra. Tu mamy. Poczekaj, poczekaj.
Tu jest dużo gratów.
Czekajcie. Tu są jakieś, tu jest wejście nawet na górę. Próbujemy?
Ci wiesz co? Nie, czekaj. Chodź, bo tam są dużo jest rzeczy.
Wiesz co, bo, bo jak już się cofniemy... Aha.
Bo już jak wiesz, już jak wejdziemy do góry, to już się nie będziemy na dół cofać.
Zobaczcie, tu na ziemi, na ziemi to są kamienne te bloki.
Tu.
Czekajcie, o. Tu z kamienia są takie płyty.
Tutaj jest coś ciekawego.
O, tu widzę, że tu same części samochodowe. Uuu.
Ja?
Dobra. Nie, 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 nie pchaj.
Nie?
Dobra, nie będziemy tu nic robić. Nic ciekawego, to nas nie, to akurat nas nie interesuje.
To jest takie ciekawe miejsce. Co to może być?
To akurat nas nie interesuje. No, ja tu proponuję wejść do góry. Chodź.
Jest dobrze, bo są betonowe.
Czekajcie, gdzie my tu dojdziemy? Jest przejście. O, jakaś główna klatka schodowa. Patrzcie. No, no i tutaj okno takie fajne. No, eleganckie. No. Tam drzewo ktoś łupie.
Ciszej.
Drzewo.
Ciszej, ciszej, bo żeby nie hasować, bo się niesie bez.
Dobrze. Wiem. No, ten pałac jest ogromny.
Co to jest? A nie, to nie jest podpał.
Powiem wam. Dobra.
Ucie.
Zobaczcie. Co tu jest? Taka ogromna klatka.
Tylko tam już jest problem, bo tam są drewniane.
Klatka schodowa. Ale ogromna.
Wiesz co? Ja chcę dojść do tamtej klatki. W holu głównym. No, powiem wam,
Czy wiesz co? To jest podobnie jak już byliśmy w takim.
powiem wam historię tego dworku.
W...
Poczekaj, opowiem.
Wtedy tam.
Powiem wam historię. Na razie cicho, Rafał. Opowiem. Historia to prawie jest dwieście lat. Tego właśnie. Ty wiesz co, tu jest zejście. To jest główny hol.
No. No to ten tak.
Zobaczcie. Ale gigant.
Ej, chodź zobacz, jaki fajny witraż. Taki do góry.
No. Witraż. Nie witraż, tylko świetlik.
No, no takie, no <laughs> nie wiedziałem jak to nazwać.
Zobaczcie. Świetlik. No naprawdę. Fajny. No właściwie to jest pałac niemieckich właścicieli, nie? Tych pegerów. Tych folwarków. Zobaczcie tu.
Piec kaflowy i wszystko.
To jest
Dobrze.
pałac, pałacu. W tym właśnie pałacu byli, to są właściciele, byli właściciele niemieccy właściwie. Yy, przebudowa tego pałacu była w połowie dziewiętnastego wieku i właśnie on wygląda w ten sposób teraz. Yy, tutaj niedaleko właśnie odkryto szczątki, w Świętym Gaju odkryto szczątki wojny, bitwy pod Dzierzgonią w tysiąc, w tysiąc dwieście trzydziestym czwartym, gdzie wojska polsko, polsko-krzyżackie pokonały Prusów. Pamiątki, pamiątki przechowywano właśnie w tym pałacu. W tym pałacu na, na nazwę J. Nie będę już całkiem podawał, bo nie chcę, chcę uchronić ten pałac po prostu przed dalszym dewastowaniem. Zobacz, jakie to były kształty, kształty tych drzwi na ten sam wzór wszędzie.
A my się cofnęliśmy, dobra.
No. I do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku były tu biura Pegery, Pegerów. Obecnie pałac niszczeje. Jest w rękach prywatnych i jest nic z tym nie robione. Tak jak widzicie. A szkoda właśnie, bo jeszcze jest czas na to, właśnie żeby go uratować.
Daj mi tutaj latareczkę. Chodź, będziemy razem chodzić. Idziemy na dół teraz już. Tu są.
No to w tę stronę.
Tam jest zejście do holu głównego.
Tu też jest zejście.
Tu weszliśmy. Po co chcesz wchodzić tamtą samą klatką? Patrz. Ci pokażę, o co w tym chodzi.
Uważaj, bo tutaj w tym miejscu ta podłoga coś jest tak nie taka.
Dobra, chodź, schodzimy teraz już i wychodzimy na dwór, bo tam jeszcze są ciekawe miejsca, żeby je zobaczyć.
Tu idziemy na plac. Betonowe?
Zobaczcie, schodzimy tą klateczką.
Nie, to są drewniane.
Ostrożnie. Fajnie? Zobaczcie te ozdoby.
Ale zobacz, specjalnie wymierzone jest, żeby wiesz, nie walnąć się.
Zobaczcie.
To jest wysokie.
Zejdź na dół. Zobaczcie, możecie podziwiać. No.
No to jest ten główny hol, gdzie już tutaj byliśmy.
No, to byliśmy. Dobra, wychodzimy, chodź. Chodź, bo już cały pałac zwiedziliśmy.
No.
Już nie ma... W każdy, w każdy zakątek zajrzeliśmy.
Weszliśmy już wszystko.
Dobra. Tylko ostrożnie. Bez, bez jakiego hałasu.
Dobra, git.
Nie wchodź na drzwi. Dobra. Jeszcze możemy...
Nie, bo to tak wygląda, jakby ona leżała na ziemi.
Wiecie? Jeszcze możemy zajrzeć sobie pod, pod właśnie to. Zobaczcie. Tu można było wejść przez, przez ten dół do piwnicy. Tu były kiedyś drzwi.
Może jak kiedyś oglądaliście nasze jeszcze wcześniejsze odcinki, już byliśmy na podobnym takim pałacu i był podobna budowa, że też było takie wejście widoczne jakby całe pod spodem, pod schodami głównymi i była taka widoczność na takie niższe partie, no.
Hmm. Niższe partie piwnicy, nie? Dobra, idziemy tamtą stroną, bo tu widzę, że już jest droga. Nie chcę się tu za bardzo pokazywać. Chociaż ten pałac, tak jak widzicie, jest dostępny. O, ogromny. Zobacz, jakie tam są ozdoby takie na tym, na tej balustradzie. Jakbym to dzisiaj powiedział. Się fachowo jakoś nazywa pewnie. Dobra. Ale co, idziemy zobaczyć na tyły. O, studnia.
Uważaj na tą studzienkę tu.
No, widzę. Dobrze.
Dobra, szczekusie jakieś czekają.
Jeszcze tutaj coś jest.
No to jest już pewnie gorzelnia. Gorzelnia. Tu macie wyjście na, na pałac, na, na park. Tu widzę, jakiś jeszcze stoi samochód. To chyba D U, D U, Daewoo Lanos, nie? Co mówisz? Lanosik stoi, zobaczcie. No, dobra, tam nie łazimy już.
No.
Chodź. Jeszcze zobaczcie. Tak to wygląda, tak to się dzisiaj prezentuje.
To jest te główne wejście takie, które tutaj...
No, nie, tu jest wejście na...
Tak, to jest te główne wejście.
No tak. Dobra, dobra, dzięki, w tym punkcie kończymy. Dziękujemy Wam za oglądanie i do następnego. Na razie.
Cześć.